Cześć, witajcie. Nie wiem, czy wiecie, na czym polega wybuch supernowej. To jest generalnie największy wybuch w obserwowanym przez nas wszechświecie, jaki znamy. Gwiazda nagle wybucha tak jasno, że widać ją w dzień, a potem znika na zawsze. Zostaje tylko po niej drobna mgiełka, mgławica planetarna. Wydaje mi się, że niestety tak trochę było z Mieczysławem Karłowiczem, bo jak tylko odbył się wielki sukces, na który czekał przez bardzo długi czas, to od razu zmarł pod lawiną śnieżną. Jestem Mateuszem Rusowiczem, a wy oglądacie kanał Mrus Talks. Karłowicz urodził się w 1876 roku na Litwie jako idealny dziwak. Nie miał za dużo kolegów, nie łapał kontaktów z ludźmi, miał bardzo dziwny kult rodziców, też ta relacja z matką była super bliska, ale aż chyba nawet trochę za bliska. I to właśnie chyba matka bardzo często go przywoływała, że nie może już się bawić, bo musi ćwiczyć na skrzypeczkach, bo umówiono, że będzie ćwiczył na skrzypeczkach, a musi być najlepszy na świecie. No i jeszcze do tego, jak miał tylko pójść do szkoły, to ojciec stwierdził, że ma dość tego zaściankowego litewstwa i musi się gdzieś wyprowadzić i przeprowadzili się do Niemiec, więc nagle był w obcym kraju, wśród obcych ludzi, do różnych szkół chodził. Chyba to tylko pogłębiło te jego jakby wrodzone cechy jakieś, aż wreszcie osiedli w Warszawie. I w wieku 13 lat zafascynował się Tatrami, co doprowadzi do tej największej tragedii, a w wieku 16 lat zafascynował się tematem śmierci i życia wiecznego. 2 lata po maturze to taki okres poszukiwania trochę, gdzie zajmował się matematyką, chemią, kompozycją, tym czym my wszyscy, nie? Aż w końcu zdecydował, że jednak będzie wirtuozem skrzypiec i chyba w tym palce trochę maczała matka. Więc ćwiczył jak szalony,
Just work like hell.
żeby dostać się do najlepszego skrzypka, jaki był na świecie, do Józefa Joachima do Berlina. Pojechał do Berlina w wieku 19 lat i się nie dostał. 19-letni, rozchwiany emocjonalnie maminsynek odludek trafił na gigantyczną porażkę i jest sam w obcym mieście w wieku 19 lat. Ale nie wrócił. Przyjechał tam z pewnymi założeniami filozoficznymi, które wyniósł z domu, bo jego ojciec był takim bardzo ambitnym człowiekiem i zaraził go myślą pozytywistyczną. Czyli że musi bardzo dużo ćwiczyć, musi pracować każdego dnia powoli na swój sukces.
Ale jak widzimy, takie stany emocjonalne, w jakich on był i taki jakby mieszanka charakterów spowodowała, że był bardzo wrażliwy na nowe nurty filozoficzne, modernistyczne, przede wszystkim na filozofię Nietzschego i Schopenhauera. Na filozofię, która mówi, że istnieje wyższa rzeczywistość. To jest panteizm, uchwycenie absolutu rzeczy samych w sobie takimi, jakie są. I tak jak mówiłem, nie wraca do domu. Zamiast tego zaczął studiować filozofię, ale też kompozycję. I całe szczęście, że studiował tą kompozycję u Henryka Urbana, bo on z jednej strony dawał bardzo jasne zasady, że teraz trzeba napisać kanon, teraz trzeba napisać fugę, a z drugiej strony dawał bardzo dużo wolności, jak to zostanie zrobione i każdy mógł wyrażać się artystycznie tak, jak chciał. Do tego jeszcze Karłowicz zrobił mistrzowski zabieg, mianowicie chodził sam z własnej woli we własnym wolnym czasie do filharmoników berlińskich, rozmawiał z nimi w przerwach, jak on ma pisać jak najlepiej na ich instrument, żeby to miało sens. I dlatego w bardzo młodym wieku stał się absolutnym mistrzem instrumentacji, jakiego w Polsce od wielu lat nie widziano. W Berlinie też bardzo mocno przesiąkł muzyką Wagnera, która bardzo się łączy właśnie z filozofią Nietzschego, i muzyką też Straussa, który z kolei jest kolejnym mistrzem instrumentacji. Także podsumowując, bo to świetnie podsumował Leszek Polony, co się wydarzyło w Berlinie, z jednej strony zaowocowało to taką jego postawą życiową, że tu i teraz myślę pozytywistycznie, czyli bardzo ciężko pracuję na sukces, a z drugiej strony to, co było i to, gdzie zmierzam, jest w strefie idei i w strefie tego myślenia modernistycznego, w strefie tego, że ja bym chciał ten wszechbyt ogarnąć i wyrazić jakąś głębszą rzeczywistość. A czym muzycznym zaowocowały studia w Berlinie? Na przykład piękną, niezwykłą serenadą na smyczki. W pewnym momencie dowiedział się, że jego ojciec jest ciężko chory na Sycylii, więc pojechał do niego. Okazało się, że nie jest tak bardzo umierający, trzeba wrócić do Warszawy, ale jakby nie jest sprawa super pilna, więc po drodze sobie jeszcze trochę pozwiedzali. Ale kiedy byli z powrotem w Warszawie, to dom Karłowiczów już nie był tym samym domem. To nie było to miejsce, gdzie przychodzili znajomi, który tętnił życiem, muzyką, bo było bardzo dużo muzykowania domowego. Teraz Karłowicz zobaczył, że żeby mieć tyle wrażeń, co miał wcześniej, musi je tworzyć sam i wyjść do ludzi. I jak tak wyszedł do ludzi, to zderzył się z kwestią filharmonii w Warszawie. Filharmonia to była nowo powstała instytucja i na początku była otwierana z wielkimi zamiarami, a potem okazało się, że na nic nie ma pieniędzy. Więc dosyć szybko zaczęto grać bardzo niskiej jakości program po to, żeby widowni się podobało, żeby przychodziła i płaciła pieniążki. I dzisiaj to byłby może nawet objaw gospodarności, że się robi coś dla ludzi, że się zarabia fajnie. Wtedy Warszawa przez po prostu niesamowitą ilość lat nie miała porządnej orkiestry. I wszyscy błagali, że wreszcie może coś się stanie, że wreszcie pokażemy jakąś świetną sztukę.
No i się nie udało, więc środowisko było niesamowicie zawiedzione i wyraził to Karłowicz w krytyce właśnie całej instytucji i w zamian usłyszał bardzo personalne zarzuty, w sensie, że pewnie on chce, żeby to jego kompozycje były tam wykonywane, więc do tego jeszcze było a ty mu o kosie, co tam wiesz, i tak dalej, i tak dalej. To dużo osób związanych ze środowiskiem warszawskim go przestało lubić, więc jak miał tam wykonania, no to były krytykowane, bo trzeba to skrytykować. I w tym też czasie skomponował bez żadnego zamówienia, tak po prostu narzucił sobie rygor, że weźmie i skomponuje, kolejne ze swoich największych chyba dzieł, koncert skrzypcowy. Szybko też zaczyna pisać to, co będzie jądrem jego twórczości. Poematy symfoniczne, poematy nie o historiach, ale poematy o ideach, o filozofii, powracające fale, potem odwieczne pieśni, aż w końcu rapsodia litewska, gdzie zresztą zawarł takie melodie, które niania mu śpiewała, jak był dzieciątkiem małym. To jest też dobry moment, żeby sobie powiedzieć, jaka była jego muzyka. Trudno ją uchwycić jednym zdaniem. Leszek Polony mówi, że z jednej strony tak bardzo obszernie patrząc, to jest wyczuwalne wieczne napięcie między z jednej strony siłą oddziaływania, a szlachetnością brzmienia. Między taką prawdą w muzyce, która czasem jest brzydka, a tym, że jednak to jest sztuka i musi być piękna. Niezwykle trudno uchwycić formę, bo on się jakby nie trzymał formy w rozumieniu układania klocków. W tych utworach można wyczuć, że istnieje jakiś podmiot, który tą opowieść opowiada, snuje i forma wynika z jego perypetii, decyzji, uczuć. Do tego, tak jak wspomniałem już, to był absolutny mistrz wielobarwnej i wysublimowanej instrumentacji. Sam zresztą mówił, że instrumentacja stara, no to było operowanie albo grupami instrumentów, albo dobarwianie tylko jednym instrumentem, a teraz to jest specjalne zazębianie całej orkiestry ze sobą. A jeszcze Tadeusz Marek w swojej książce pisze, że takimi charakterystycznymi cechami muzyki Karłowicza jest egzaltacja, bardzo duża śmiałość i szeroko rozumiane bogactwo, zarówno formy, melodii, instrumentacji. Posłuchajmy teraz przez chwilę odwiecznych pieśni.
Widać, że ten początek jest bardzo taki skupiony, ciemny i gęsty. W tym poemacie widać jak w soczewce jakby wszystkie tematy, na których skupiał się Karłowicz. Na początku o wiekuistej tęsknocie, potem o miłości i śmierci i w końcu, na samym końcu o wszechbycie. Czyli tutaj z kolei ta część zaczyna się takim niezwykle szerokim brzmieniem całej, no może nie całej orkiestry, ale w sensie to brzmienie jest bardzo rozpięte na przestrzeni gigantycznej. Po prostu tworzy tą przestrzeń kojarzącą się nam też z górami tak naprawdę, z tym, co on sam przeżywał w górach. No właśnie, góry, to ja może tutaj przeczytam fragment właśnie od Leszka Polonego. To jest zresztą cytat z Karłowicza samego. Mam za sobą długi szereg wędrówek samotnych i wędrówki te oblane są w mej pamięci jakimś szczególnym, czystym blaskiem. Są to wspomnienia niezmącone żadnym dysonansem. Szereg przedziwnych zespoleń z odwiecznym duchem gór. Szereg hymnów w zachwycie odśpiewanych na cześć wszechistnienia. Że sami widzicie, że on bardzo filozoficznie do tego podchodzi. Jakby w ludziach i w społeczeństwie nie znajduje poparcia, więc szuka tego zespolenia ze wszechbytem. W sensie tak mu się kojarzą góry, to tam odczuwa i to potem zawiera w swoich utworach. Był nieprawdopodobnie zafascynowany fotografią. Był świetnym fotografem, bardzo kombinował z naświetleniem, ze sposobem wywoływania, z rodzajem kliszy. Był po pierwsze świetnym taternikiem, który opisywał różne trasy, po drugie rewelacyjnym fotografem, po trzecie wybitnym kompozytorem, tylko nikt na tym trzecim nie dał się jeszcze poznać. No cóż. Odbywają się różne jego koncerty zagraniczne. W Berlinie, w Wiedniu. Ludzie subskrybują jego kanał na YouTubie, więc wy też subskrybujcie mój, będę bardzo zadowolony. Albo powiedzcie, czego wam brakuje w jego kompozycjach i czego wam brakuje na moim kanale. Aczkolwiek już trochę o tym mówiliście. No wiem, zaraz się rok skończy, będę to robił, obiecuję wam.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear.
W sensie bardzo nie chce mieszkać w Warszawie, więc zamieszka w Zakopanem wraz z matką. I w ogóle tą matką się opiekował potem, ojciec tam zginął, umarł w 900 którymś roku i on jakby został sam już z matką. I ilekroć się wspinał, to jego przyjaciele mówili, że był niesamowicie ostrożny i że odmawiał jakichkolwiek ryzykownych wspinaczek, bo powiedział, że jak on zginie, to razem z nim umiera matka. I dalsze poematy, jakie napisał, to jest Stanisław i Anna Oświecimowie. Niektórzy uważają, że to jest najwybitniejszy z jego poematów symfonicznych. Potem Smutna opowieść i niedokończony poemat, który potem został dokończony przez Grzegorza Fitelberga i nazywa się dzisiaj Epizod na Maskaradzie.
21 stycznia 1909 roku w Filharmonii Warszawskiej odbył się koncert m.in. Odwiecznych Pieśni Karłowicza i to był spektakularny, porażający sukces. To było 21 stycznia. Za to 8 lutego 1909 roku zeszła w Tatrach lawina. W miejscu, w którym lawiny w ogóle nie schodzą, nigdy. Całkiem serio, bo ja chodzę po Tatrach w zimie. Tam nie schodzą lawiny. Też dobra, jak jest czwórka. Ale z tych opisów, które mamy, to Karłowicz szedł wtedy samotnie w góry i wybrał najbezpieczniejszą trasę możliwą, żeby porobić jakieś zdjęcia. I po drodze zobaczył kilka lawinisk, kilka miejsc niebezpiecznych też i za każdym razem je omijał szerokim łukiem, bo były potem ślady nart. I w tym miejscu była kosodrzewina, która powinna związać śnieg, która jakby wystawała trochę ze śniegu, więc jakby ona go chwyta jak taki grzebień, więc śnieg się nie przesunie. Ale chyba musiały być jakieś masy śniegu pod samym małym kościelcem. I stamtąd się zsunęły po tej kosówce. No i niestety. Wojciech Kilar potem napisał taki też poemat symfoniczny Kościelec, opisujący te tragiczne wydarzenia. To dosyć smutne, że w taki sposób straciliśmy tak nieprawdopodobnego kompozytora. No nic, dobra, dzięki Wam wielkie za ten dzisiejszy odcinek. Komentujcie pod spodem i do zobaczenia.